Ich zwolnić na jedną turę. Chociaż w sumie... Dobra, niech se odpoczną jeszcze. God damn it, teraz ich muszę wyciągnąć. Wsadzić tych. Dobra. Bez zwalniania żadnego. Tam sztuka, tutaj zen sobie elegancko opracowujemy. Dyplomacja. Hatakeyama już trwa. To już trwa. Świetnie. Co jeszcze chciałem zrobić? Nie, chyba nic. <clears throat> Jeśli chodzi o budowanie, to tutaj bardzo dobrze już mam wyposażoną infrastrukturę. Nie mam co budować wręcz.
Mi tu jeszcze jedna tura brakuje, żeby ta zaraza przeszła.
Aha, miałem ci oddać tą. Dobra.
Dobra, luz, to tam nie śpieszy mi się.
To już jest.
Jakiś jeden okręcik by mi się przydał. Nie powiem, że nie. Dobra, co tam Hattori kombinuje? Dopłynę z tym statkiem gdzieś czy jeszcze nie? O cholera, jeszcze nie. O, widzę, że oddałeś mi armię.
<laughs> Ta, oddałem. Już nie wiedziałem, że mogę to zrobić nawet w twojej turze.
Znaczy wszystkie punkty i nauki możesz sobie rozdzielać w mojej turze, nie? Jakby żeś się tam zapomniał, nie?
Mhm.
Ale...
Zauważyłem. Szkoda, że wiesz, ekran dyplomacji nie mam dostępnego.
No szkoda, szkoda.
Nawet od biedy mogę budować w twojej turze. Więc <laughs> to jest... i werbować, więc to jest okej. Okej, o tu jakąś konnicę nawet mogę. Czy ja będę się w to bawić? W sumie z dwa oddziały nie zaszkodzą. Tak, wiesz, żeby armia była bardzo wybalansowana. I tak nie prowadzimy tych bitew, więc komputer będzie mi naliczał dodatkowe szanse za to, że z racji tego, że mam konnicę po prostu w armii, nie?
Dobra, kogo by tutaj werbować? Metsukę czy mnicha?
No, wiesz, nie wiem, nie wiem. Jak już masz jednego Metsukę już masz dosyć dobrego, no, więc nie, może tak dla urozmaicenia mnicha, ale jak tam...
Nie, nie, ja to na razie mam tylko 30 na dochodzie jestem.
Aha, <laughs> no dobra.
Nie będę kombinował. Kurde, bym trochę podatki podniósł, ale widzę, że mi się tu jedna wyspa buntuje cały czas.
Dobra, przeczekam jeszcze tą turę najwyżej jedną z tą zarazą.
Mhm.
Bo to boli po kieszeni.
No zdecydowanie. No, mi się trafiło właśnie odwrotno. Ja mam obfite zapasy i mam minus 25% do kosztów werbunku, <laughs> więc świat nie jest sprawiedliwy, jak widać.
<laughs> U jednego dobrobyt, a u drugiego zaraza.
Mm.
I więc się zapytam, jak żyć?
<laughs> Panie premierze, jak żyć?
<laughs>
<laughs> Krótko. <laughs>
Uuu, Hattori tu widzę ładnie teraz.
Ta. No takie, bo oni, kurde, na pewno mieli jakieś prawo.
Ale zobacz, ale oni atakują i zostawiają puste miasta.
No, to jest...
To byłoby skorzystać z okazji.
Wiesz co? Nie wiem, czy chcę mieć. No chyba, że... Ej, zobacz, datę, kurde, wpierdoliło tej Ashinie teraz.
No, widziałem.
Fukushima przejęli. Więc... No myślę, że Ashina długo nie pociągnie, bo oni nie mają armii w tych dwóch miastach. Więc ja będę za chwilę graniczył z Datę. I z Imagałą. Jeszcze mam wojnę, tam Imagałę resztki zostały.
Ale widzę, że zaraz Ashima odbije to miasto. Fukushimę.
Mówisz? O kurwa, dostałem tej zadanie, żeby zająć Ugo. To jest ta na samej górze, <laughs> kurwa, z Datę.
Aha, już wiem gdzie, tam z datę, nie?
No, bezsens totalny. Niby jak ja tam mam... Dostałem na to chyba z 6 tur, więc nawet nie wiem, czy to jest możliwe, żeby tam dojść.
Nawet byś tam nie dopłynął.
No właśnie. No ale cóż, nie mam zamiaru się tym przejmować. Dobra, tu już armia jest jako tako ok.
Jestem na minusie na dochodzie.
O, to niedobrze.
No, teraz będzie mnie bolało, bo muszę tutaj jakoś szybko 2000 zmajstrować.
2000, no ja ci raczej nie pomogę.
Znaczy 1000 potrzebuję jeszcze, nie? Tak czy jak, nie? Ale dobra, luz, jakoś sobie tam poradzę, najwyżej troszeczkę więcej tam przytrzymam ich. Przydałoby się zająć już jakąś wojnę zrobić. To może zrobimy tak. Ja sobie wyciągnę trochę Ashigaru łuczników z Yari. Słuchaj, duże jest prawdopodobieństwo, żeby ci się armia zbuntowała?
Bardzo małe. Jeśli jest na twoim terenie, to raczej się nie zbuntuje.
Aha, no to luz.
Jeśli wyślesz ich na teren wroga z właśnie bez generała, no to oni są w tej chwili świetnym celem dla jakiejś tam Metsuke czy coś.
Ale tak, że oni się sami buntują, to nic z tych rzeczy, nie?
Powiem ci, że nie spotkałem się jeszcze chyba z czymś takim. Oni sami z siebie, to jest sporadyczne.
No tak, tutaj widzę, że musiał z daty tutaj zacząć już wojować.
No, Date się tam rozkręca. Tak jak na początku byli bardzo tacy pasywni, to teraz no już troszeczkę się rozszaleli chłopaki.
Co tam kombinujesz?
Kurde.
Aha.
Albo nie. Dobra. Tu się prześlę jednego i tak muszę im podatki podnieść. No gdyby nie to podnoszenie podatków co drugą turę, to ja bym miał naprawdę lipną sytuację. <laughs> Jeśli chodzi o kasę. Dobra. Jeszcze tu sztuki. Świetnie, jedna tura i będzie zen. Jak tam dyplomacja? Katori, nawet nie będę próbować z nimi gadać. Pewnie jakaś kobieta tam u nich zarządza. To by wyjaśniało, czemu nie można z nimi dyskutować. Dobra, a ty mianujesz tych swoich generałów tam jakimiś, nie wiem...
Aha, zarządca od wojny, od tego.
No, coś takiego. Ja się już...
Daje to coś w ogóle?
Nie mam pojęcia, <laughs> wiesz, nigdy się w to nie bawiłem. Do spraw finansów.
Ja to mam brata jakiegoś tam od spraw wojny, nie? Bo widziałem. Tylko teraz nie mogę podejrzeć, nie?
Jaki ma lojalność skoczyć, no to temu zrobimy od finansów. Tego zrobimy od zaopatrzenia, czy kurwa nie wiem. Od rozwoju. No, będziesz od do spraw wojny tam masz, ciesz się. Dobra, więc tak, wszystko chyba. No tak, zapomniałem o tobie, kolego.
<laughs> Jest.
Ta jest, mam. Zapakowane i przewiązane wstążką.
Dobra, tutaj mam już...
<laughs> Ten achievement.
<laughs> Okej, zaraza minęła, mogę werbować dalej.
Ty już spore masz te siły w sumie. W każdym mieście coś. Zaraz z datę się będziemy napierdalać. Oj, to będzie wojna na wschodzie. Ja póki co wolę się tam nie pakować. Póki jeszcze ta Ashina istnieje i mnie odcina trochę od nich, to się cieszę.
O, tutaj faktycznie coś daje jakiegoś tam boosta do tych generałowie, jak ich dasz, bo miałem 141 na minusie, teraz mam 76 na minusie.
<laughs> Wiesz co, to zależy wszystko od ich rangi, co mi się wydaje, że na przykład jak dasz komuś zarządcę do spraw finansów, to i on jest tam, ma jakąś wysoką rangę, no to wtedy to tam daje jakiegoś boosta.
Zawsze...
Ale jak to dokładnie jest, to ci nie powiem.
Okej.
No, ty jesteś moim komisarzem do spraw finansów. Też liczyłem, że mu troszeczkę skoczy lojalność, jak go tam mianuje, ale nic z tych rzeczy niestety. A ty? Temu skoczyła, go dałem jako, no jak się tam nazywa? Głównego, nie wiem, marszałka, <laughs> jak to tam nazwać.
Miałbyś gdzieś tam 1000 kopsnąć, czy nie za bardzo?
No mam dokładnie 1000, więc mogę ci tyle podesłać.
Niepotrzebnie ci dawałem te na 5 tur, te po 500.
No, znaczy to było chyba... Właściwie nie wiem w tej chwili, czy to było 500 co turę, czy...
Co turę na 5 tur.
Wydaje mi się, że to jest po prostu 500 i to jest rozłożone na 5 tur, więc dałeś mi po 100 na turę, ale ja tam nie wiem. Trudno powiedzieć.
Czekaj, gdzie ty teraz jesteś w dyplomacji? Hojo. Danina. Zarządzaj daniny tylko 1000. Tyle potrzebuję.
Okej, spoko. Akurat tyle mam, więc mogę ci dać, a w następnej turze mam 2700 z podatków, więc...
Dobra, ja sobie teraz buduję dojo Naginat. I co, ja bym mógł zakończyć turę, tak więc słuchaj, zabaw czymś moi widzowie, ja tylko na 5 minut skoczę do kuchni.
No spoko, spoko. Nie zapomnij kliknąć ten koniec tury.
<laughs> Dobrze, pamiętam.
No dobra, to Marasa wymyło, można troszeczkę go pogadywać. Aha, no tak, zapomniałem wspomnieć tak w kontekście moich widzów, wszystkie linki do tego filmiku z perspektywy Marasa będą w opisie, również link do samego kanału Marasa. O, datę chcę ze mną, tak? Traktat pokojowy, więc jak najbardziej przyjmujemy. Nie potrzeba mi w tej chwili z nimi wojny, tym bardziej, że chcieli mi porty blokować, więc mi by to pocisnęło, pojechało po kieszeni troszeczkę. Nie potrzebuję w tej chwili tej wojny. Z tego co widzę, no Hattori tutaj wbiło się w serce Takedy i nas troszkę od niej odcięło. Na pewno mieli z nimi jakieś prawo przemarszu i po prostu tak znaleźli się, po prostu zdesantowali na tyły <laughs> wroga. Okej, blokada portu, ale to tylko chwilowe, rosnące niepokoje wiem. I świetnie, opracowałem sztukę Zen. Czy ja chcę teraz generała? Miał już czwartego wtedy. Co ja bym wtedy miał z nim zrobić? Dobra, zwerbuję go.
Dobra, ja już wróciłem jakby co.
No widzę właśnie. Okej, podatki do normy. A, 2 na plusie, więc niepotrzebnie w sumie go tutaj fatygowałem. Dobra, wracaj.
Coś ciekawego się wydarzyło?
Wiesz co, nic nie zauważyłem, żeby było ciekawego. Znaczy pokój mam z datę w tej chwili, bo błagali mnie, więc no mówię.
O, ale zobacz, widzisz, ten Ashimara wziął, odbiła miasto.
Tak? Dobra, zaraz sprawdzę.
Fukushimę.
W tej chwili zabijam kolejnego Daimyo. Nie, to nie jest Daimyo. <laughs> Już tak hurtowo, hurtowo zabijam tych generałów.
Generała.
Chyba z 5 już pozbawiłem. Skróciłem o głowę.
<laughs>
Dobra, pokojowa okupacja.
No, jakbyś mógł, to może sobie Metsukę wysłać.
O, tu mają fortecę nawet. O, to jest niezłe. Tylko kurde mi to... Nie wiem, czy z żywnością dam radę. A dobra. Dobrze, że przypomniałeś o tym Metsuke, bo bym znowu zapomniał. Okej, na Fukushimę, tak?
Tak, bo już akurat podglądu na to nie mam.
Mhm. To zaraz sprawdzimy.
Pusto.
Pusto. Dobra, ci odbili. Jestem ciekaw, gdzie pocisnęli dalej. Armia tej Ashimy. Jeden pies. Dobra. To już niezła całkiem armia powstała. I mamy drugiego generała, więc weźmiemy razem z tobą. <clears throat> Może mianuję go też kimś ważnym. Który to jest ten nowy? A teraz nie wiem. Nie będę ich adoptowywać, bo to szkoda ten. A, dobra, to co tu jest jeszcze? Od zaopatrzenia chyba nie mam nikogo. Od spraw finansów na pewno. Do spraw rozwoju. Wolisz być od rozwoju czy zaopatrzenia? Będziesz od zaopatrzenia. I świetnie, lojalność mu skoczyła. O to chodzi. A ty tutaj dochodzisz. Może z jeden oddział też tutaj. Tutaj ta konnica. Jeszcze też jedna tura. Będzie git. O, całkiem spora armia mi się tutaj na wschodzie buduje. To mnie cieszy na pewno. Jak tam bez tego Metsuke jakoś tutaj sobie dadzą radę? Ta, na zero, świetnie. Nie, kurde, wyciągnąłem armię, nie Metsuke. Super. Zawiany jak zwykle. Dobra, nie, -1 to nie. A co mi się tu szkodzi?
Tak myśl...
A może pójdziemy w to. Jak tam podatki na normalne, były rosnące niepokoje, więc nic. Dyplomacja, spoko. Z daty mam wrogość, ale postaram się może chociaż umowę handlową. Jest nie do przyjęcia, no to nie. Wasza strata, nie będzie moich... Nie będę wam przysyłać moich adidasów.
<laughs> O, masakra. Co chciałem mówić? Już pomału może się szykować z jakimiś tam dwoma moimi armiami na zajęcie tych dwóch miast, nie?
Mhm. O, w sumie oni mają teraz 4, jakbyś nie zauważył.
Hitachi.
Nie wiem, czy oni zawsze mieli 4, wydaje mi się, że 3.
Gdzie mieli miasta? Jakie? Mają to Hitachi, Shimotsuke i Fukushima, nic więcej nie mają.
Nie, ja widzę. Aha, bo Fukushima jest taka rozległa, dobra.
No.
Myślałem, że to jest podzielone na dwa tutaj w tym miejscu właśnie, gdzie jest Fukushima. Ale na szczęście.
Ja sobie jednostki przegrupowuję, żeby nie było. Jestem już 230 na minusie. Uuu, będę musiał podnieść ten podatek.
No. Wiesz co, chyba przesadziłeś z tym werbunkiem, bo... Znaczy, nie mówię, że przesadziłeś, tylko po prostu spora armia, spore armie siedzą w mieście i wiesz, nic nie robią. Musisz, kurde, jakoś się wykorzystać, nie?
No, wiem, już pomału będę się szykować, nie?
O.
Dobra, podniosłem trochę podatek. Dobra, co tu się dzieje w tym mieście? Tej, no zobacz, Hatakeyama w sumie to ma same te. Znaczy te, Hattori ma same prawie puste prowincje.
No wiem, wiem, że to kusi, nie? No jak chcesz, to lecisz, nie? Nie mam.
No to ciśniemy, no co ja będę na coś czekać?
<laughs> No to co, ja biorę kite, to drugie, też Jano północne. Pff, jak chcesz.
O, widzę, że Hindę też mogę sobie przejąć lekkim batem z Takedą. Nie wiem, czy tu się angażować w tą wojnę.
Wiesz co, no w tej chwili...
Dasz radę przejąć to Shanzo Północne?
Myślę, że tak. To nie powinno być z tym problemu.
Tylko tej, ale chyba z tobą zerwali umowę handlową.
Kto?
Takeda.
Takeda? Możliwe, wiesz.
Nie, sorry, to jest Hattori. Tej Hattori w ogóle przyjęło wszystkie te, nie? Prowincje. Słuchaj, zrobimy tak, ja się tutaj przegrupuję i zdobędzę Hindę. Na dzień dobry, bo to jest mało tam broniona prowincja.
Mhm. No, no.
Tutaj sobie z NATO wyciągnę wszystkie moje jednostki.
No właśnie, chciałem to zasugerować. W Eczu masz troszeczkę niepokoje. Nie wiem, czy to z racji podatków.
No z racji podatków, cholera. Ja nie mam w ogóle kasy na werbunek. I w NATO też mam niepokoje teraz z tego co widzę. Dosyć mało, ale są. Kasy nawet na Metsukę nie mam.
Na suki nawet nie masz kasy, to jest, kurde, już dramat. Ale kurwa.
Dobra, zwolnij ich z podatku, niech będzie. Będę stratny. Uuu, będę miał 500 na minusie.
No więc ruszaj się, ruszaj się z ekspansją. No nie ma na co czekać w tej chwili.
Dobra, tutaj co tu się dzieje? Tutaj się armia będzie nowa tworzyć. Za 3 tury ruszę na Fukushimę. Dobra. Nieuchronne bankructwo, wiem. <clears throat>
Mogę ci coś podesłać, nie? Żeby ci tam nie...
Ile tam to nieuchronne bankructwo może być?
Sturę dwie.
Wiesz co, nie wiem.
Zaraz się odkuję na tych dwóch prowincjach, także no...
Znaczy nie wiem, czy kurde nieuchronne bankructwo nie jest jednoznaczne z game over, ale <laughs> to twoje ryzyko.
<laughs> No. <laughs>
Najwyżej ci coś tam podeślę zawsze.
No byś musiał mi dosyć sporo podesłać, bo jak mam cały czas na minusie, to boli po kieszeni. Mam równe 590 na minusie.
Auć. <laughs>
Także jakbyś mógł, to odłóż trochę.
No w tej chwili, kurde, właśnie...
Nie, sorry, mam 94 na minusie, to dobra, jest luz, bo mi się chyba twoje tury skończyły z dawaniem tobie tego, daniny, nie?
Mhm. No to super.
Tak. Także luz.
<clears throat> A jak tam? Ale to Tatomi naprawdę jest, kurwa, potężne miasto. Tutaj mam naprawdę takie opcje werbunku i to forteca. Więc naprawdę to jest coś pięknego.
Ale z tego co tu widzę, to tutaj ci nie mają dużo prowincji.
<clears throat> O kim mówisz?
No, o Hattori, bo Hattori mają tylko 3 u mnie. To jedna ta Shanzo południowe, czy tam północne. I to się na nich u nich kończy, nie? Bo mają jeszcze Kai, nie? I południowe Shanzo.
Mhm.
I potem ja mam tutaj troszeczkę w dookoła. I Hattori jeszcze ma jedną prowincję gdzieś tam koło Ise chyba. Nie Ise. Ige mają. Także no będą w rozsypce, jak na nich ruszymy teraz, nie?
No liczę na to.
I tutaj jeszcze zacznę tutaj sobie z tym wojować. Z Takedą, nie? Bo tu mają jedną prowincję, widzę. Tylko byłoby miło, jakbyś przejął Shanzo południowe, znaczy północne.
Mhm.
Chyba wiesz co, albo tak. Zrobię tak. Najwyżej moją armię tą piękną Zechigo wyciągnę i ruszę tutaj na tą Shanzo północne.
Nie no, w tej chwili zorientowałem się, że mam za dużo jednostek. Muszę <laughs> zrobić... Idę na Kai w tej chwili.
No to idź na Kai, ja sobie wezmę to Shanzo północne, nie?
Więc...
A ty weź to południowe, będzie git, nie?
Mhm. No spoko, jak dla mnie jest... No nie ma innej opcji po prostu.
Co ja, ta armia twoja z Tatomi ruszysz na tą prowincję obok?
W Satomi?
Na Mikawę?
W Satomi? Gdzie to jest?
Tatomi.
Tatomi, a. Za chwilę. To jest... Za jedną turę tam ruszam.
Aha, dobra.
Tylko muszę troszkę ogarnąć się z niepokojami publicznymi, które tam gnębią tamtą ludność.
Dobra, kurde, przydałoby mi się... W tej chwili mam opcję ulepszania tych farm, więc mógłbym sobie dokoksować moje miasta, czy w sensie, że wielkość. No ale niestety nie mam na to kasy i kurde, to jest...
Jak możesz, to weź mi kopsnij stówę chociaż.
Stówę? No dobra, no stówę to ci mogę kopsnąć.
Przynajmniej na bankructwie nie będę.
Uesugi, przyjaźń. No więc przyjacielu.
There is always a welcome for you and a receptive audience for your ideas.
Daniny. 1000? Nie, no bez przesady.
No, super. Kurde, nie to, dobra. Pomyliło mi się.
We should speak openly of
Akceptuj.
No okej. Dobra. Więc tak. Jakieś skromne dla biedoty. <laughs> To tak. Co tu jeszcze miałem? Aha, to mi się szkoli. Ue, to 14 tur, więc jeszcze sobie... Nie wiem, dlaczego wszyscy zerwali ze mną umowy handlowe. O, Takaoka. Świetnie. Oferta nas satysfakcjonuje, no to super, mamy handel.
was upon the breeze.
O, ale oni są daleko w kurwę.
No są, ale no cóż, co poradzić. Czosokawy odkryłem, świetnie. Z nimi nieco będzie więcej z handlu. Też ich satysfakcjonuje.
An unexpected meeting.
Więc sobie troszkę wpłynie do mojej kieszeni. Świetnie. Amako. Kurde, zaraz ale odkrywam tych klanów.
I have
To jest nie do przyjęcia, no to nie.
polishing.
Z daty mam niechęć, Hatakayama wrogość, no ale to już spróbujemy.
Ich problem.
Być może będziemy mogli dojść do porozumienia, więc prawo przemarszu na 20 tur.
Like an honest man at the front gate.
Co wy na to?
Better that, I suppose, than an assassin over the wall.
Jest nie do przyjęcia? Aha, bo ja im zażądałem chyba. Nie, zaproponuję. <laughs> Dlaczego? Nie rozumiem. No ale dobra. Jakbym wam skromną daninkę, powiedzmy 300 zapłacił. Oferta nas satysfakcjonuje, więc może troszkę mniej. Jednak <laughs> 200 już tak średnio, no dobra, niech będzie to 300.
<laughs> 250.
<laughs> Daj spokój. Nie będziemy się procesować o <clears throat> no, jakieś grosze. No więc tak, Hatakayama, Zdatę, może też. Oferta nas satysfakcjonuje, świetnie.
Was upon the breeze.
Ależ tych umów handlowych teraz zawarłem. Ma z 4 już w tej turze. Okej. I od razu 2200 na plusie, to jest to.
No, też będę musiał trochę w dyplomacji posiedzieć.
Mhm. Czekaj, a nie, bo to zwiększyłem podatki, więc to raczej z tej kwestii. No, ale to zobaczymy. Jak tam stąd za chwilę wyjdą. A tutaj, no też całkiem spora armia mi się stworzyła. 2, 4, 6, super. Więc może jednego generała nawet zostawimy tutaj. Powiedzmy jakiegoś mniej uzdolnionego, może ciebie, new guy. Musisz się otrzepać tej z armią, z chłopakami. Wypić co nieco, żeby się zapoznać z realiami wojny.
Szkoda, że nie mam podglądu tutaj na tego, na... O.
Znowu zapomniałem o Mitsukę, świetnie.
Lis o 9 ogonach.
O, Jesus.
Już mi się przypomina tego z mangi Naruto, Kyuubi.
Ta, Naruto. <laughs>
I to tak... Ogonach, siedzący niczym strażnik na torii. Dobra, co mi to daje? Wierna obrona, plus 2 do obrony wręcz dla wszystkich jednostek. Liczba tur do końca, trud rolnika, 25 zamożności wytwarzania przez gospodarstwa w wszystkich prowincjach. Liczba tur, dobra, bierzemy tego, trud rolnika. Będę trochę na plusie. I dobra, ja przechodzę do ataku.
Najlepszą obroną jest atak, jak to mówią.
Tak.
Widzę, że podzieliłeś armię, no ale to dobrze, więcej, wiesz, więcej naraz zaatakujesz. Hojo z Imagałą? Czy ja mam... A nie, obrońca Takeda.
No. Tak ma z nimi wojnę i tak ma z nimi wojnę, nie?
No dobra. I tak, no spoko. <clears throat> Znaczy z Takedą jeszcze nie miałem, więc... No ale to już tam mniejsza. I tak za chwilę z nimi będę wojować, bo na Kai idę. A nie, Kai jest do Hattori należy, nie? W tej chwili.
No.
Więc dobra.
Ale ja już idę na Hattori.
Spoko.
Pokojowa okupacja, muszę was ściągnąć z podatków, kurwa, bo widzę, że mi się tutaj buntujecie. Naprawa.
Macie z Hattori bardzo podobny kolor na mapie i trudno mi jest, kurde, <laughs> zobaczyć jakąś różnicę, no ale... Cóż.
Shoguna to nie mają tego sprzymierzeńca.
Wow.
A pierdolić, tam lecimy z koksem, bo...
<laughs> Mówisz, że to jest dobry pomysł?
Co, będę się męczył?
No dobra. Też dziwię się w sumie.
Tak oni mają tutaj... Zrobię sobie taki rajd po ich prowincjach, że to jest szał.
<laughs> Nie, no dobra. Tak, jesteśmy we dwóch, więc jakoś wojna z szogunatem mnie specjalnie nie boli, powiem szczerze. <clears throat>
Pokojowa okupacja i są... Pięknie, już mam 1000 na plusie. Jeszcze tylko tą jedną armię muszę tutaj sprowadzić do tego, do porządku na Shanzio północnej i będzie klasa. I już będę miał praktycznie moją główną prowincję chronioną z dwóch stron, z mojej od zachodu, znaczy od wschodu i twoją od południa. Południa, dobrze mówię, czy północy?
Północ to na górze, więc...
Południa. Południa, no. I tylko będzie tutaj się bał tylko od Fukushima Shigaku i co tu jeszcze? I Uzen. Dobra. Dyplomacja. Obojętnie, obojętnie uwielbienie, tak?
Ktoś cię uwielbia, jakiś fanboy. <laughs> Datę, no proszę.
Datę. Ale zresztą nie mogę handlować nawet.
Dobra.
Ja się cieszę w tej chwili, bo na wschodzie nie mam z nikim wojny. Z Date mam pokój, chociaż wrogość i z Hatakają mam tak samo, więc w tej chwili ze wschodu się nie obawiam, nie muszę tutaj zostawiać jakiejś wielkiej armii do pilnowania, więc to mnie cieszy. No a z Ashiną wiadomo, mam sojusz, więc...
Dobra, ja sobie tutaj rajd zrobię po tych wyspach. Znaczy po tym, aż praktycznie no, do samego Kyoto dojdę.
Mhm. <laughs>
Z tym rajdem, nie? Bo praktycznie mi tutaj została tylko dwie prowincje, Echizen i Wakasa.
Wakasa, no.
No i tutaj będę miał spokój. Ty jakbyś przejął jeszcze to Kai, będzie super.
No, no.
Ja przejmę to Shanzo. A jeszcze ty masz tu jedną prowincję, a to jest chyba Takedy. No, to jest Takedy prowincja i jeszcze zostanie ostatnia prowincja Iga dla Hattori. Ale czekaj, teraz zobaczymy dyplomację. Do Hatakeyama. Zażądaj rozejmu. Nie chcecie, dobrze. To masz w dupie. Hattori, chcecie jakiś rozejm coś na dzień dobry? O! Z Hattori mogę sobie tego traktat pokojowy podpisać na chwilę.
Na chwilę.
Znaczy na chwilę, na 5 tur przynajmniej, nie? Bo muszę tyle poczekać, nie?
No tak, tak. No nie wiem, no to zależy, czy będziesz ich i tak chciał atakować w najbliższym czasie.
Czekaj, tak, to ja wolę z Takedą sobie podpisać traktat pokojowy. Bo Takedę sobie zostawimy, nie? Bo teraz tu skupimy się na Hattori, nie?
Mhm.
A więc tak. Oferta nas satysfakcjonuje. To co, brać rozejm?
Z kim? Z Takedą?
Takedą, no.
Tak, bierz. Nie ma co. A, trochę mi...
Ale oferta handlowa, być może mogliśmy dojść do porozumienia.